Zobaczę, z kim gram. Pewnie z brązami.
Mhm, powiedział Gold jeden.
Kiedy mamy, okej. Oni same brązy jednego silvera mają. Oj. No nie! Ja nie zdążyłem skupić. <laughs>
<laughs> To kupuj.
Nie.
No chodź tu. No chodź do papy. Chodź. O.
No nie, nie.
<gasps> Złapałem cię! Złapałem cię, uratowałem ci życie, dziękuję. A właśnie, fajne runki M F K. Co ty robisz w Goldzie jedynce? Kto cię wybustował?
Nikt.
No kto cię wybustował?
Nikt.
Ktoś cię wybustował, bo z takimi runkami to ty byś Silvera nawet nie wyszła.
Jak nie?
No piętnaście A P A D carry. No, powiem ci. Postawiłbym sobie warda na Dragonie, nie mam. F B...
Ej, w ogóle kogo oni mają w teamie?
A no rozumiem, rozumiem. Szybkie ogarnięcie sytuacji w piątej minucie.
No nie.
Sorry, autoatak taktyczny.
Dobra, nie idę, bo mam mało many.
Boże.
Patrz.
Mój.
Ej!
Mój. <laughs>
O Jezu.
Poszły dwa ultimaty, Malzahara i twoje, a ja go sobie po prostu zjadłem. Nee.
<laughs>
Cio, cio, Eza wezmę, Eza wezmę, tam rzucę, patrz.
Dobra, dawaj, ja wezmę E, tam rzucę.
<laughs>
<laughs>
Cio, zaraz go wrzucę znowu.
Jeszcze raz dawaj.
Spoko. Nie bij tego, bo on sobie stąd pójdzie. <laughs> Patrz. No fuck! No nie, tak blisko. <laughs> No ja nie mam wyboru. Go lubić czy nie lubić. Witajcie z Cookie. E, dzięki wielkie za obejrzenie tego śmiesznego czy nieśmiesznego montażu. E, troszkę posiedziałem nad tym i wiem, że to już nie jest takie łatwe. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dajcie lajka. Sorry, że się powtarzam, jeżeli się powtarzam. Dajcie lajka, subskrybujcie, dajcie fajny komentarz, nie, że wam się podobało czy coś. I ja już lecę. Także tego. Jeżeli chcecie więcej, oczywiście napiszcie mi w komentarzu, na pewno będzie tego więcej. Także do zobaczenia i cześć!